No elo, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku najgorszych piosenek z reklam. Dzisiejszy odcinek jest dla mnie niespodzianką, ponieważ nawet ja nie wiem, co w nim będzie. Standardowo przypominam wam o koniecznym zostawieniu łapeczki w górę oraz o tym, abyście subskrybowali mój kanał i lecimy. O nie!
Zielone?
To się nie wydaje. Powiem wam, bo tu sami swoi.
Michał Wiśniewski.
Ciągle gadam, żyję w biegu na okrągło w ciągłym pędzie.
O!
Dzwonię często, dzwonię długo, dzwonię wszędzie. Wiem, że w samych swoich zawsze tanio będzie. Ciągle gadam!
Jezus Maria, nie wiem, czy zauważyliście, ale kiedyś były tak bardzo nachalne reklamy, w sensie dzisiaj totalnie by to nie przeszło. Co, śmiesz- co jest najśmieszniejsze w ogóle, ta reklama jest na kanale Michała Wiśniewskiego i posiada tylko jeden komentarz, który brzmi: zdecydowanie powinni tego zabronić. Jezu, Michał, co się z tobą stało? W sensie, gdzie ty jesteś teraz? Ej, jak będzie pod tym odcinkiem dziesięć tysięcy łapek, to farbuję włosy na kolor. Możecie pisać kol- kolory w komentarzach, a ja sobie jakiś wybiorę i jak będzie dziesięć tysięcy łapek, to farbuję. Elo!
Ach, jak przyjemnie, to Turek camembert, prawdziwy i najlepszy, tak delikatny, że... Ach, jak przyjemnie, to Turek camembert, prawdziwy, delikatny, mięciutki to się wie.
Ej, bardzo fajne, takie pozytywne mega. Oczywiście nie jest to oryginalna piosenka, a jest to parodia piosenki Ach, jak przyjemnie. Niestety nie udało mi się dojść do tego, kto jest jej oryginalnym wykonawcą, ale wydaje mi się, że będzie to Irena Santor.
Jak przyjemnie kołysać się wśród fal.
Ktokolwiek z moich widzów w ogóle wie, kim jest Irena Santor?
Teraz nowości da...
Nie! Wierzcie mi, że to, to już dzisiaj z wami zostanie. To, to, to ja wam przepraszam, że wam to robię, ale...
Teraz nowości daję słowo, pokochać się fasolową to zupa Romana. Na letnisku, w blokowisku czy w schronisku fasolowa to zupa Romana.
Pamiętam, że w okresie, kiedy ta reklama była emitowana w telewizji, bardzo ciężko było się jej pozbyć z głowy. Była ona tak natarczywa, a zwłaszcza to z wyrażenie Zupa Romana. I to też jest parodia jakiejś piosenki, z tego co pamiętam. Ale nie, nie chcę na to patrzeć, nie chcę mieć tego w głowie dzisiaj przez cały dzień.
Do Lewiatana jeden krok, jeden jedyny krok, nic więcej. Do Lewiatana jeden krok, zakupy zrobisz tu najprędzej. Świeże produkty kuszą wzrok, że chcesz ich kupić jak najwięcej.
Gdzie istnieje takie miejsce na ziemi, w którym yy, przychodzą, przychodzi do ciebie klient, jakim jest Lewiatan, i mówi do ciebie: Dzień dobry, chciałbym dzisiaj, abyś nagrał sobie piosenkę. Będzie to parodia znanej lubionej piosenki Do zakochania jeden krok, a my sobie zrobimy do Lewiatana jeden krok. Właśnie proszę o zaśpiewanie jej. Istnieją tacy ludzie, którzy naprawdę pracują i muszą robić takie rzeczy. Boże, jaka to musi być ciężka praca.
O nie, Bandicam, pamiętacie to? Stare filmiki na YouTubie zawsze miały Bandicama, nie wiem, czy ktoś w ogóle pamięta, to jest taki program do nagrywania obrazu i jak ktoś nie miał oryginalnej wersji tego programu, to właśnie używał pirackiego i w rogu ekranu było narysowane właśnie logo Bandicama zawsze, beka.
Puszysta bułka, soczysta wołowina,
Puszysta bułka,
A było to!
wyśmienity ser cheddar, chrupiące pikle, cebulka,
wyśmienity ser cheddar, chrupiące pikle, cebulka, musztarda i ketchup.
Ja w sensie tak przez mgłę coś kojarzę, ale nie do końca. I komentarze, tak, reklama to chyba jakiś żart, co nie? Niestety, mordo, to nie jest żart, kiedyś tak wyglądały reklamy.
Ja lubię żabkę.
Ja nawet kocham ją,
Bo żabki blisko,
długo otwarte są.
Gdy rano wstaję,
Gdy wracam późno dość.
Dla żabki to ja jestem miły dość. Płacę rachunki
I w totolotka gram.
O nie!
Wypłacam kasę.
Zakupy robię tam.
Lubimy żabkę.
Bo dzięki żabce, dzięki żabce oszczędzamy czas.
Żabka.
Je- <laughs> Ej, naprawdę dużo lepiej to, to wyglądało w mojej głowie. Ale to jest fajna retrospekcja, bo teraz dla mnie to jest takie wspomnienie dzieciństwa, te reklamy wszystkie. W tym momencie totalnie nie miałem pojęcia o tym, że istnieje taka w ogóle takie coś jak reklama Żabki i nawet, że jest taka piosenka, ale usłyszałem ją i gdzieś tam głęboko w mojej głowie było zakorzenione to i sobie nagle przypomniałem, tak, płacę rachunki i ta typiarka. Dokładnie tak to wyglądało. <laughs> Majo, Majo? O, to ten aktor z tego, z y, Daleko od noszy, nie?
Majo, majo.
Majo, majo?
Majo, majo.
Jezu, jaki cringe.
Majo, majo.
Majo, majo.
Majonez Mosso. Tradycyjnie gęsty i kremowy.
Kto? Powiedzcie mi, kto wpadł na pomysł tego, żeby przerobić piosenkę Mana Mana
Mana, mana. Mana, mana.
na Majo Majo. I to jest, to, to jest straszne. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia wchodzicie sobie na filmik na YouTubie i jakiś YouTuber dostaje sporą ilość gotówki tylko dlatego, że musi na swoim filmiku na YouTubie zaśpiewać piosenkę Majo Majo. I teraz wyobraźcie sobie swojego ulubionego youtubera, który siedzi przed ekranem tele- właśnie tego teraz i śpiewa sobie Majo Majo. No przecież to by było straszne, to by nigdy nie wyszło. Jak? Czemu takie rzeczy w ogóle w telewizji przechodzą? Plus tutaj ewidentnie widać, że to nie jest majonez w tej, tym słoiku, moi drodzy. Muszę was niestety na, naprawdę na, na, nakierować, to, to jest kłamstwo, tam jest jakaś farba pewnie albo coś. Reklamy kłamią. Dobra, pójdźmy o krok dalej i wyobraźmy sobie Że w kolejnej reklamie bierze udział Mini Mike. Że Mini Mike jest tą osobą, która tam gra. Przekonajmy się, co to będzie.
Oto proste ćwiczenie na O C. O C w aksa, O C w aksa, O C w aksa, pan też ćwiczy.
O nie! Co? Ej! Wyobraźcie sobie Mini Mike'a, który by tak wchodził i mówił O C Axe. <laughs> Pan też ćwiczy, jeszcze raz chcę to zobaczyć.
Proste ćwiczenie na O C.
Zagłuszyłem.
O C w aksa, O C w aksa, O C w aksa, pan też ćwiczy. O C w aksa, O C w
Wybierz O C już od...
Ej, to jest zarąbisty rytm!
aksa, O C w aksa, O C w aksa, pan też ćwiczy.
Jakiś remix można by z tego było... Czy jest yy, pan też ćwiczy remix?
Oto proste ćwiczenie na O C. O C w aksa, O C w aksa, O C w aksa, pan też ćwiczy.
Nie, to jest słabe, to słabe, dalej.
O C w aksa, O C w aksa, O C w aksa, pan też ćwiczy.
Jezus Maria! Nawet mapkę do osób ktoś stworzył! Dobra, moi drodzy, internet jest chory, <laughs> dziękuję. Przepraszam, Mini Mike, za to, że porównałem cię do Mariusza Pudzianowskiego.
Jogobella, Jogobella, eksplozja smaku i radości.
Jogobella, soczysta porcja przyjemności.
Ale Jogobella właśnie ciśnie cały czas na tym samym motywie i ma ten sam motyw od lat, co jest bardzo dobrym krokiem. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zobaczcie sobie poprzedni odcinek. Oni mają takie coś, że przez kilka lat zawierają sobie ten sam motyw, co sprawia, że ludzie ewidentnie kojarzą Jogobellę już z tą nutką właśnie z Jogobelli. Nie znam tego.
Kto mógł tego się spodziewać, że ten spray skrzywdzi mnie? Teraz chłopczyk mój mężczyzną jest. Mój też i dobrze.
Co tu się dzieje?
Mój też i dobrze.
Co to jest? Od kiedy? Kto to puścił?
Wiem, kogo winić mam. Gdy mój syn bawi się w towarzystwie młodych dam.
Co tu się dzieje?
Old Spice! I mój syn to męski gość. Na romansach spędza czas zamiast sprzątać psia kość. Jeszcze wczoraj był słodziutki, miał paluszki, małe stópki. Teraz z dziewczynami hula, mnie już nawet nie przytula. Old Spice!
Co to jest?
I mój syn to męski gość, teraz pachnie jak facet. A ja mam tego dość.
To było zarąbiste, w sensie robią to mega dobrze i naprawdę mi się to podobało, <laughs> ale naprawdę jak te zwroty wydarzeń, to najlepszy moment jest ta babka surfująca, surfer jest najlepszy. <laughs> Co to jest, no?
Ale tydzień w Biedronce, ale tydzień w Biedronce, codziennie wyjątkowo.
A. Nic specjalnego, tak szczerze, taka basic reklama, która nawet nie wchodzi do głowy, ale piosenka nazywa się Ale za to niedziela, jeżeli ktoś byłby ciekawy.
Mig cztery ci da, za chatę zalaną, ścianę spękaną, mig cztery ci da.
Nie jestem w stanie tego dalej słuchać, przepraszam twórców tej reklamy, ale jest ona straszna i tego się nie da słuchać.
Co rok tysiące pralek kończą swoją pracę. Na zawsze.
O nie, tak naprawdę pralki umierają i pan przychodzi i co się dzieje?
Przyczyną awarii jest osad z kamienia obecny w twardej wodzie.
Pokazują mega uwaloną pralkę, a potem pokazują osad kamienia obecny w wodzie.
Awarii jest osad z kamienia obecny w twardej wodzie. Proszę, tester jest różowy. Twarda woda. Calgon zmiękcza wodę i chroni
I co, jak będę chciał się napić takiej wody, to będę musiał Calgonu użyć, żeby była miększa. To chcesz nam powiedzieć? Tak właśnie macie mi robić?
pralkę. Tester zielony? Brak kamienia. Tylko Calgon zapewnia
I wstawił nową grzałkę, która...
całkowitą ochronę pralki przed niszczącym działaniem kamienia.
Kogo wy chcecie oszukać, Calgon, co? I nawet usta się nie, nie, nie zgadzają.
Producenci kamienia.
Zobacz, to jest dubbing tutaj, to nie ten, nie ten pan mówił.
Pro
Czemu nas oszukujecie, Calgon?
pralki przed niszczącym działaniem kamienia. Producenci najlepszych pralek polecają Calgon.
Nieładnie tak oszukiwać.
Dłuższe życie każdej pralki to Calgon.
Macie zarąbistą piosenkę Calgon i jest ona bardzo fajna i bardzo dobrze się wbija w głowę, ale jesteście oszustami i kłamiecie ludzi, że mają brzydką pralkę, a nie mają i Calgony każecie sypać do wody. Nie, nie jest tak. Mam nadzieję, że wy nie jesteście oszustami i subskrybujecie ten kanał, także zasubskrybujcie go, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, oraz zobaczcie poprzedni film. Ja spadam, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, essa!